Ruszają zagraniczne ligi, ale podsumujmy na początku mecz ostatni w Ekstraklasie. Lechia Gdańsk remisuje trzy do trzech z Motorem Lublin. Dwa takie zaskoczenia. Pierwsze, że Lechia Gdańsk już nie jest na minus pięć, tylko na minus trzy w Ekstraklasie, przez to, że to był jej drugi remis. Wiumyk, Wiunyk strzela w pierwszej, w trzeciej minucie pierwszego gola, później Czubak na spalonym, ale końcowo inny gol jego zostaje uznany. Rodriguez na dwa jeden, później Bobcek, Wolski i Mena. Taka, takie dwie ciekawostki o Lechii Gdańsk. Pierwsza, że pomimo, że są ostatni w lidze, mają króla strzelców Ekstraklasy właśnie Tomasza Bobcka, pięć goli, ma przewagę jednego gola nad zawodnikiem Cracovii oraz aż nowy prezydent Polski Karol Nawrocki jest kibicem, a kiedyś był kibolem Lechii Gdańsk i właśnie na tym meczu był na trybunach. F C Porto pokonuje trzy do zera Vitorię Guimarães, Pepe oraz dublet Samu. Ale ważniejsze jest to, że był to debiut Jana Bednarka w ligowy w F C Porto. Niestety no, był na początku kapitalny wślizg, a później uraz, najprawdopodobniej oby był tylko tymczasowy. Solidna gra, oceniony bardzo dobrze. New York Red Bulls pokonuje dwa do jednego Real Salt Lake po golach, po dublecie Choupo-Motinga, a Gozo odpowiada. A zaczęło się od tego, że już w trzeciej minucie przegrywał New York. Później Choupo-Moting w pięćdziesiątej drugiej minucie strzela, w osiemdziesiątej czwartej przestrzeluje karnego, w osiemdziesiątej piątej Real dostaje czerwoną kartkę, w dziewięćdziesiątej dostaje New York czerwoną kartkę i w dziewięćdziesiąt plus dziewięć Choupo-Moting z karnego strzela. Więc bardzo emocjonujący gol, ocena jego na jednym dziewięć, na drugim dziewięć i pół. Orlando City wygrywa cztery do jednego z Interem Miami bez Messiego. Więc już roz-, rozbija się skład bez Messiego. Muriel z dubletem, Ojeda oraz Paszalić, a Bright strzela dla Interu. Oraz taka dosyć dziwna ciekawostka, jedno miasto, a dwie ligi w dwóch różnych państwach. San Jose poko-, Earthquakes pokonuje dwa do jednego Vancouver Whitecaps po golach Martineza oraz Juda, a White strzela dla Vancouver Whitecaps i to ten klub gra w M L S, Vancouver Whitecaps, i tam aktualnie będzie grał Thomas Müller. Vancouver F C przegrywa dwa do trzech z Pacifics F C po golach Bacha oraz Pada, odpowiada Diaz dubletem oraz Hurt i oni grają w Canadian Premier League. Dajcie znać w komentarzach, czy według Was to jest dobrze, że kanadyjskie kluby grają w M L S, bo grają w M L S, a w pucharach grają kanadyjskich.